Koenzym Q dziesięć. Związek zwany koenzymem Q dziesięć jest Państwu zapewne znany. Jest to substancja endogenna występująca we wszystkich komórkach naszego ciała. Zadaniem koenzymu Q dziesięć jest przenoszenie elektronów w łańcuchu oddechowym. Widzimy na ekranie schemat łańcucha oddechowego z jego pięcioma kompleksami. Widzimy też, że Q dziesięć przenosi elektrony między kompleksem pierwszym i trzecim lub między kompleksem drugim i trzecim. Możemy zatem stwierdzić, że brak koenzymu Q dziesięć całkowicie pozbawiłby nasze komórki zdolności wytwarzania energii. Koenzym Q dziesięć występuje zasadniczo w dwóch różnych stanach utlenienia. Jednym z nich jest zredukowana lub aktywna forma zwana ubichinolem. Ubichinol jest również bardzo silnym przeciwutleniaczem. Może wchodzić w bezpośrednie interakcje z reaktywnymi formami tlenu R O S, aby im przeciwdziałać. Ubichinol ulega jednak w tym procesie przekształceniu w ubichinon, który stanowi utlenioną formę koenzymu Q dziesięć, będącą zarazem formą nieaktywną. Ubichinon może jednak zostać ponownie zredukowany. Proces ten wymaga współudziału trzech różnych enzymów. Jednym z nich jest reduktaza tioredoksyny. Jest ona selenoproteiną, czyli białkiem wymagającym do katalizy obecności selenu, co pozwala nam wnioskować o ścisłym związku pomiędzy koenzymem Q dziesięć i selenem. Funkcje koenzymu Q dziesięć w organizmie. Mamy cykl przemian A T P A D P. Można powiedzieć, że energia jest recyklingowana w procesie, który nieustannie toczy się w kompleksie piątym mitochondriów. Widzimy tutaj, że gdy A T P ulega rozszczepieniu do A D P, to A D P jest następnie regenerowany do A T P w mitochondriach. Dzieje się to w sposób ciągły, aby na czas wytworzyć duże ilości energii potrzebnej organizmowi każdego dnia. A T P nie jest syntetyzowany od nowa. Organizm generuje tą drogą jedynie niewielką część A T P. Koenzym Q dziesięć odgrywa istotną rolę nie tylko w procesie pozyskiwania energii, ale także w kontekście innych funkcji. Obok kluczowej roli, jaką pełni w procesach przekształcania energii, jest także ważny dla naszego układu odpornościowego, naszych narządów, takich jak serce i układ nerwowy, a także elastyczności naczyń krwionośnych. Koenzym Q dziesięć jest jednym z najsilniejszych wymiataczy rodników i chroni nasz organizm przed stresem oksydacyjnym. Wspomaga również procesy naprawcze komórek i zapobiega stanom zapalnym.
Dlaczego zatem powinniśmy przyjmować Q dziesięć, skoro nasz organizm jest w stanie go wyprodukować, gdyż jest to substancja endogenna? Otóż dlatego, że zdolność naszego organizmu do produkcji Q dziesięć maleje z wiekiem. Dzieje się tak mniej więcej od dwudziestego roku życia. Jak widzimy, w wieku dwudziestu lat nasz organizm syntetyzuje całkowitą, czyli maksymalną ilość koenzymu Q dziesięć. Za to w wieku czterdziestu lat w naszym sercu stwierdzamy zaledwie sześćdziesiąt procent pierwotnej ilości Q dziesięć, a w wieku osiemdziesięciu lat już tylko czterdzieści procent. Oczywiście istnieją pokarmy zawierające koenzym Q dziesięć, jak te pokazane na zdjęciu, lecz stężenie Q dziesięć w tych produktach jest tak niskie, że nie zdołamy za ich pomocą skompensować narastających niedoborów. Wiemy też, że niedobór Q dziesięć wiązany jest z różnymi chorobami przewlekłymi. Ubichinol jest lepiej wchłaniany niż ubichinon. Przyjmując koenzym Q dziesięć warto pamiętać, że ubichinol wchłania się lepiej od ubichinonu. Oto wyniki badania przeprowadzonego na Uniwersytecie w Sewilli. Diagram przedstawia krzywe stężenia koenzymu Q dziesięć we krwi po przyjęciu trzech różnych preparatów dostępnych na rynku, każdy w dawce stu miligramów. Niebieska krzywa przedstawia ubichinol, płynny produkt w formule nano. Czerwoną linią zaznaczono wyniki otrzymane dla ubichinonu, również płynnego produktu w formule nano. Kolor zielony reprezentuje ubichinon w postaci kapsułek. A tak przedstawia się ubichinol w formule nano, pokazany tu na niebiesko. Jak widać, koenzym Q dziesięć zawarty jest w mikroskopijnych kroplach. Kropelki te mają średnicę około pięćdziesięciu nanometrów. Produkt nie zawiera olejów, zaś koenzym Q dziesięć przyjmuje w tym przypadku postać zimnego stopu. Przeprowadzamy również test w celu stwierdzenia, czy mamy do czynienia z dyspersją nano, czy też z dyspersją cząstek koloidalnych. Wykorzystujemy przy tym efekt Tyndalla, dający efekt rozpraszania światła wyłącznie w obecności tych mikroskopijnych cząstek. W przypadku zwykłego roztworu efekt ten nie występuje.
Resuscytacja po zatrzymaniu krążenia. Wytyczne Amerykańskiej Akademii Neurologii. Koenzym Q dziesięć znajduje również zastosowanie w medycynie ratunkowej. Poniżej przedstawiam wyniki badania obejmującego czterdziestu dziewięciu pacjentów, którzy doznali zatrzymania krążenia i przeszli resuscytację. Połowę z tych osób poddano hipotermii. W celu spowolnienia metabolizmu temperatura ciała pacjentów została obniżona na dwadzieścia cztery godziny do poziomu trzydziestu pięciu stopni. U pacjentów z drugiej grupy oprócz hipotermii zastosowano również koenzym Q dziesięć. I to możliwie jak najszybciej po zdarzeniu. Mam na myśli przedział czasu od jednej do ośmiu godzin. Proszę popatrzeć. Pierwsza dawka wynosiła dwieście pięćdziesiąt miligramów płynnego ubichinonu. W ciągu następnych pięciu dni pacjenci otrzymywali trzy razy dziennie po sto pięćdziesiąt miligramów ubichinonu. Jak można zauważyć, w grupie traktowanej wyłącznie hipotermią wskaźnik przeżycia wyniósł po trzech miesiącach dwadzieścia dziewięć procent, zaś w grupie, która otrzymywała Q dziesięć, wzrósł do wartości sześćdziesięciu ośmiu procent. Widzimy zatem zdecydowaną różnicę. Kiedy przyjrzymy się konsekwencjom neurologicznym u pacjentów, to zauważmy wyróżnioną kolorem czerwonym grupę badanych, którzy zmarli w grupie traktowanej koenzymem Q dziesięć i w grupie placebo. Zaś wśród pacjentów, którzy przeżyli, zamiast czterech procent, aż siedem procent pacjentów nie doznało żadnej niepełnosprawności bądź była ona minimalna. To również pokazuje, jak ważny jest w takich przypadkach koenzym Q dziesięć. Niestety, mimo że badanie zostało przeprowadzone w Niemczech, nie znam ani jednego niemieckiego szpitala, w którym po zatrzymaniu krążenia i akcji resuscytacyjnej podawano by koenzym Q dziesięć. Za to w Stanach Zjednoczonych koenzym Q dziesięć został włączony do wytycznych Amerykańskiej Akademii Neurologii, wymieniających środki zalecane w celu ochrony mózgu po reanimacji. czterdziestu dziewięciu pacjentów poddanych samej hipotermii lub hipotermii w połączeniu z koenzymem Q dziesięć, który włączono do wytycznych Amerykańskiej Akademii Neurologii.